Jesteś wolny. Ku zachodzącemu słońcu przemierzamy wprost do stajni Augiasza.
No.
Dzień dobry, tutaj ja i on i jesteśmy po przerwie świątecznej, można tak powiedzieć. Nie było odcinków przez święta, przynajmniej u mnie. To za sprawą tego, że byłem strasznie załadowany świątecznym żarciem i nie chciało mi się nic totalnie robić, ale jesteśmy z powrotem z nowymi ambicjami na nowe odcinki. W tym odcinku postanowimy nie zginąć od borówek i przy okazji znaleźć sobie jakieś fajne pszczółki, żeby nam robiły miodek, honeycomby i tak dalej. Ała.
Tak, dokładnie. I jak widzicie, tutaj też mam nasza rodzina Zdzisława i Zbyszka ten się rozwinęła. Nasze krówki są bardzo zadowolone z trawki, która tutaj rośnie.
Dzień dobry, krówko, proszę mi powiedzieć, o, ty też możesz powiedzieć, jak wam się żyje na tym polu.
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi.
Kurwa.
Super, dziękuję, <laughs> dziękuję bardzo. Dobra, więc w tym odcinku idziemy szukać pszczółek, więc co nam jest potrzebne to ognisko, nożyczki i co jeszcze? Jeszcze coś?
Ognisko, nożyczki. Nie wiem, czy nie będziemy musieli właśnie tych uli zniszczyć, ale same pszczoły będzie też trzeba wprowadzić, nie?
Dobra, w każdym razie ja wiem, że ognisko jedno jest tutaj. Tylko...
Ej, właśnie, bo trzeba jakoś zdenerwować pszczoły, right? Żeby i przyprowadzić ją do naszego ula, bo na aktualny moment nie mamy tego slimebola.
No, tylko ja mam taki pomysł fajny, że najpierw ogarniemy, bo żeby zdobyć honeycomb...
Przepraszam. Mhm.
O fuck, jak się niszczyło ognisko?
Na pewno nie tym. Tym. What? <laughs>
<laughs> Przepraszam. Dobra, to w takim razie zrobimy swoje. W każdym razie wiem, że jak znajdziemy ul, nie?
Mhm.
To możemy z tego zebrać honeycomb tymi nożycami i wtedy będziemy mieć honeycomb do swojego ulu.
Mhm. Ogólnie jeżeli chodzi też o Christmas Spirita, to planowaliśmy też nagrywać taki filmik z życzeniami, no ale niestety nie udało nam się tego zrobić w wyznaczonym terminie.
Tak, także wesołych świąt wam życzę i udanego Sylwestra, jakby nie było filmiku na Sylwestra.
Aktualnie ja jestem... Dokładnie. Przepraszam najmocniej.
A w takim wypadku możemy powoli udawać się na przygodę, na podróż. Nie wziąłem żarcia. Okej, znaleźliśmy w sumie kanion.
Jakaś... Kolejny kanion.
Kolejny kanion, no.
Ale mówię ci, ten generator mapy mi się bardzo podoba. Jest taki...
Łowiecki.
Kurczaczki i kamyczki. A i właśnie, skoro mielibyśmy ten... Jeżeli mielibyśmy zrobić taką, jakby to powiedzieć, zagrodę dla naszych zwierzątek, nie? Bo skoro mamy kurczaki na K, krówki mamy na Z, to owce na co?
Mhm.
Na jaką literę?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jeżeli macie pomysł, na jaką literę nazywać wszystkie owce, dajcie znać w komentarzu i możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli nie macie pomysłu, to możecie zostawić lajka.
Tak, dokładnie. Au, właśnie zleciałem trochę z drzewa.
A my w tym czasie musimy... Czy to jest ul? Nie, to jest kłoda.
Wiem, że
Myślę, że tutaj już jest powoli ten biom, gdzie można pszczółki znaleźć. Wiem, że
one z... No.
jak my szliśmy w stronę naszego domku, w sensie jak był ten pierwszy odcinek, pierwszy, drugi odcinek albo trzeci, to wiem, że tam była pszczółka.
Ja też, ale to był ten biom taki, jak to się mówi?
Jest pszczółka!
<laughs> To był biom tego, ten lekko zimowy. Dobra, chwila. O, widzę, no, widzę pszczołę.
Mamy pszczółkę i teraz pszczółko poprowadź mnie do ula.
Już lecę, już lecę. A ale ja pitole, tutaj jest też fajny, tutaj też jest fajny teren. Wyobrażasz sobie zrobić właśnie jakąś taką sieć kolei, która by tutaj prowadziła i to rozbudować jakoś?
Czekaj, gdzie? Jest pszczółka?
Tutaj. Tutaj lata.
A, dobra. No i dobra, gdzie ona leci? Bo ona ma zapalony odbyt, to teraz musi lecieć do ula, nie?
Jest tutaj jakiś ul. <laughs>
Co ona robi? Czemu ona tak kręci się?
Szuka może. Albo coś jeszcze.
Halo?
Gdzie ona jest?
Szukaj mnie, nie wnerwiaj. Gdzie pracujesz? Dla kogo pracujesz? Dobra, tu jest jakieś drzewo, które zostało zniszczone.
Lekko ścięte. Ale czy?
Boję się, że ty tutaj byłeś, ściąłeś to drzewo i tutaj był ul.
Nie, wydaje mi się, że generator.
A może to jest po prostu bezdomna pszczółka i jest cały czas zapylona.
A, kurde, to gdybyśmy mieli już ten ul, to moglibyśmy ją przygarnąć, nie?
To było akurat całkiem...
Ale...
Czy jak się zabije pszczółkę, to wypadają honeycomby? Chyba nie.
Nie, chyba nie. Znaczy, można spróbować, nie?
Leć, pszczółko. Leć. No leć do swojego ula.
<laughs> Ale chyba ula nie ma. Dobra, więc poczekaliśmy to od rana. I teraz musimy, tak dokładnie, musimy teraz poczekać musimy teraz poszukać dalej.
Tak, dokładnie w tym samym miejscu. Dobra, tu są konniki.
Ale ej, ale w sumie, wiesz co będzie teraz najgorsze?
No.
Pamiętasz, gdzie jest domek, nie?
No, no, no.
No.
Chyba do tyłu będziemy musieli iść, nie? Tak solidnie.
No, jakoś sobie poradzimy, myślę. Prawda, nie zapisaliśmy koordynatów, ale nie będzie źle.
Wydaje mi się, że tak.
Jak znajdziemy pszczółki, to już będzie dobrze.
Takowo jeszcze kojarzę. Wiesz.
Ja ule i pszczółki nie są przypadkiem na tych terenach, gdzie jest dużo kwiatków.
No, powinno tak być. O, widzę właśnie kwiatki. Wow, no, solidnie dużo kwiatków. Czekaj, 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 czekaj.
Au.
No ale jest idealnie tutaj kwiatów, żeby był ul, a na razie żadnej jeszcze pszczoły nie widzę. Au. To...
Hej, mam, mam!
Widzę cię chyba, widzę, już lecę.
Dobra, co teraz z tym <laughs> zrobić? Gdzie ty jesteś?
Już na ciebie lecę. O, tutaj jesteś.
O.
No, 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 widzę, widzę, widzę.
Dobra. Co teraz?
Ogólnie z tego, co widzę, to jest chyba niezamieszkały ul.
To podpalamy go?
Ten ul jest niezamieszkany, ziom. Nie wiem, czy w ogóle ktoś w nim mieszka.
Wyłaź.
Nie podpalamy, bo nie ma miodu. Widzisz, ten, muszą...
Czekaj, czekaj.
No nie ma.
To ryzykujemy i robimy to lewym przyciskiem.
No spróbuj.
Zajebiście.
W tym momencie, w którym zniszczyłeś ul, akurat pszczoła się pojawi. <laughs> Ona tutaj sobie lata. Bez bułki to i hot dog nie ma domu.
O, kolejna, kolejna jest.
Się okaże, że ten...
O fuck, dobra. Ja nie chciałem, czemu ty widzisz? O ty. Parówo, to salto robisz na mnie? No nie, tamta też. Ja tu wypiję wszystkie pszczółki zamiast znaleźć. Nie. No nie bij mnie.
Ale wiesz, co to znaczy, nie? Musi być...
Ała.
Wiesz, co to znaczy, nie? Musi być jeszcze tego. Musi być jeszcze jeden ul w okolicy.
No, no, no. Pa, ale dostała w łeb i uciekła. A nie, bo ona mnie przecież urządliła.
O, jest, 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 jest. Jest ul. Tylko chyba niepełny. Chociaż... No, nie jest pełny. Kurwa mać.
Jak nie jest pełny?
Bo możesz wziąć ul, nie?
Au.
Znaczy, nie możesz wziąć ula. Po prostu... O nie, jednak nie. Ten jest...
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tu, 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 tu. Chodź. Widzisz mnie? Czekaj, czekaj.
No właśnie nie.
Czekaj, wejdę na drzewo i już ci pokażę.
Też jestem na drzewie. O, jesteś, dobra.
Czekaj, czekaj. Tutaj na dole. Dwie nawet są, widzisz?
Nice, nice.
One muszą tego. Musimy teraz im dać chwilę.
Dobra, zapylajcie, no. A wy zbugowane?
Zwykły. Nie, kwiaty mają po prostu obok i nie mają do nich dostępu. Chwila. Okej.
Posuń się i rób mi miód.
Dobra.
Fajna muzyczka z Minecrafta, nice.
Dzięki. Ej, bo nie mam tego ogniska i trzeba by było pościnać drzewo, a nie mam siekiery. Pościnałbyś 10 tych?
Mieć driva, no spoko.
Ja. Nie wiem, berisy może macie jeszcze.
Dobra.
Bo nie. Niech żyją w naturalnym środowisku.
Ja nie mam kwiat. Jeszcze raz jak się czuję?
No.
Jak na jakimś dokumentalnym kuźwa filmiku, nie? I czytała Krystyna Czubówna. Tutaj ten pszczoły zapylające miód są bardzo powszechne w tego typu lasach. Można zauważyć, też można zobaczyć dwóch idiotów oglądających pszczoły i czekających, aż kuźwa będzie miód.
Ty, dawaj, tu będzie do miniaturki, musisz się tak pochylić ino trochę.
Tak?
Nie? Trochę bardziej do przodu. W twoje lewo. Twoje lewo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Dobra, głowa skierowana trochę w prawo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trochę do góry. Dobra, teraz trochę do przodu. Dobra, twoje lewo. Dobra, jeszcze trochę do przodu. Głowa w górę. Nie aż tak. Okej, w prawo trochę. Ale głowa w prawo. Dobra. I zrób szokowaną minę.
To jest?
No musisz o zrobić z ust. Idealnie. Życie youtubera w pigułce. Czekanie na pszczółki, robienie miniaturek. Przejmę mikrofon tak na parę sekund. Jestem ogólnie świadom tego, że jedna seria na kanale może nie wystarczyć. A z racji tego, że trzymam się planu co dwa dni jakiś odcinek, a nie zawsze ja i Por będziemy w stanie się razem spotkać, więc postanowiłem, że odpalę dwie nowe serie, które będą najprawdopodobniej na dniach.
Aha, dokładnie.
Będzie to Minecraft Hardcore i będzie tyle odcinków, ile uda mi się przeżyć. Więc to może być całkiem ciekawe, a odbiegając od tematyki klocków, to jakieś Pokemony sobie jeszcze ogram.
Aha. O, jest, jest.
O, jest, jest, jest!
<laughs>
<laughs> Dobra, teraz tego nie spieprzyć. Proszę, jeżeli poradniki Beara Gryllsa były prawdziwe, <laughs> powinno się udać.
Dobra, co teraz? Co teraz?
Trzymaj kciuki, ja sobie nawet podest zrobię. Uwaga, powinny być 3 honeycomby, idealnie na pierwszy... Ej, ale dziwne.
To.
Weź wstań na chwilę. Tak, weź kliknij jeszcze raz shift. Jak klikasz shift, to nie widać wody na twoim niku.
To?
No, dobra, to patrz, wejdź tutaj.
Dobra, no. No, czekaj.
To jest ciekawostka.
No.
Patrz, teraz widzisz mój nick, nie?
No.
A teraz? Widzisz?
No.
Dobra.
Dobra, no dajemy.
Wielka chwila. Czy będą 3 honeycomby?
Okej, no.
Tube.
I co?
<laughs> Gdzie one są? A, plecy, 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 plecy. <laughs>
Jest! Dobra, mamy to, mamy to, panowie i panie.
Ile ich jest?
3. Teraz pytanie. Wielkie pytanie, czy jak zrobimy tak... Mamy nasze pierwsze ten.
Ciekawe, czy w tym można przynosić ten.
Pszczółki?
No chyba nie można.
Nie wiem, ale ja wiem, że możemy przejąć tak pszczółki. Halo? Halo?
Jak możesz przejąć? Aha! Kwiatki! Kwiatki, racja. Właśnie, chwila, bo ogólnie...
O tak, chodźcie do mnie. No dobra, od dzisiaj wszystkie pszczółki mają na literę M.
Na M. No.
Będzie Maja i Mgucio. To jest Mgucio. A to jest Maja. Ej, no co ty do wody wchodzisz, głupia?
Ty ziom, jeszcze jedna pszczółka tam jest, weź ją zabierz.
Dobra.
Tam, ten w oddali, po prawo.
Pszczółka! Ja, zamknij łeb, owca. Cześć, ty może nawet pył. Chodź. Chyba. O, ul!
Kolejny?
No.
Ja pitole, my tak daleko... <laughs> Tam jest domek, widzę domek, widzę domek.
Gdzie?
Tam.
Dobra, zaufam ci, bo... <gasps> Faktycznie, dobra, nice.
A jeszcze my tutaj ulma. <laughs> My tak daleko poszliśmy tylko, żeby potem...
<laughs> XD.
Dobra, super. <laughs> Super, naprawdę. Dobra, udało się. Oh yeah. Ale chwila, gdzie pszczółki pójdą? Może pomiędzy nasze domki, co?
Pomiędzy nasze domki.
Albo tutaj ten, na wzgórze im tego dajmy i będą miały nie dość, że fajny dostęp do tego, do kwiatków, to jeszcze... O, proszę bardzo.
Dobra. Waga domku dla pszczółek.
Halo, co wy robicie?
Powstań.
Chodźcie tu. A one już zapylają, dobra.
Dobra, to tutaj może dam po prostu obok tych kwiatków.
No dobra, to dawaj, jak mówisz.
Typ.
Nice.
Właście tu.
Dobra. Udało się.
No, oby. Oby tu weszli. Bo jak nie wejdą, to trochę przypał.
O.
Ale jak się uda, to fajnie. To jest.
I myk. Weszła.
Nice. Nice, nice, dobra, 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 dobra.
Płynęła, dobra. Udało się.
Więc co, no to będziemy progresywnie naprawiać, znaczy powiększać.
Dokładnie. Ten i...
Ogarnie się te shearsy i będziemy budować kolejne.
Tak, dokładnie. Nie mam pojęcia, ile zeszło na ten odcinek, ale liczę.
Nie zapylaj krówek, za dużo ich już.
<laughs> Ile krówek. Dobra.
Dobra.
Dzięki bardzo za oglądanie wszystkim.
Ja również serdecznie dziękuję. To byłem ja, to był on, to były pszczółki, właśnie poszły sobie do ulu.
Mniejsza.
Halo!
Wszystkie?
Chyba, nie wiem w sumie. Tak na to wygląda chyba. Chyba że jedna jest w krowie.
No i dobrze.
Nie, nie, nie. Wszystkie są... Wszystkie...
Na miejscu swoim. Także co, dziękuję serdecznie za oglądanie. Przerwa świąteczna się skończyła. Widzimy się za 2 dni. Także co? No, elo!
Nice. No to elo.